Artykuł został udostępniony dzięki uprzejmości Gestalt Instytutu w Zabierzowie koło Krakowa. w w w kropka instytut gestalt kropka p l. Mechanizmy unikania kontaktu, defleksja. Jacek Pierzchała. Defleksja. Ostatni z omawianych mechanizmów unikania kontaktu. Trudno znaleźć coś na ten temat w psychologicznej literaturze przedmiotu, oprócz opracowań dotyczących ściśle teorii i praktyki Gestalt. Jakże potrzebna defleksja. Drobne przesunięcie, pominięcie czegoś naprawdę istotnego, co pozwala nam uniknąć wielu kłopotów komunikacyjnych, ewentualnych konfliktów. Ktoś prosi mnie, pożycz dziesięć złotych, a ja po prostu mówię, nie mam drobnych. Co za ulga. Nie powiedziałem, że nie pożyczę, on zresztą nie oddaje i to jest problem. Powiedziałem coś, co jest jak najbardziej akceptowane społecznie, pozwala na kontynuację spotkania, a jednocześnie chroni dobrze moje interesy. Przesunięcie komunikacyjne, odgięcie, jak mówi Geinger, to istota defleksji. Podobnie jak w przypadku poprzednio omawianych mechanizmów unikania kontaktu, jest to bardzo użyteczny sposób radzenia sobie w sytuacjach, kiedy nie chcemy być w pełnym kontakcie. W psychoterapii dość poważny problem. Wydaje ci się, że klient mówi o bardzo ważnych sprawach, jest inteligentny, refleksyjny, ale jakby czegoś brakuje, czegoś nie możesz dotknąć. To właśnie defleksja. Chodzenie po ramie obrazu, ale nie wchodzenie do niego. Próba płynnego przejścia od teorii do praktyki. Przejście od teorii do praktyki jest jak skok. Trzeba trochę odwagi, determinacji i zaufania do psychoterapeuty. Zadaniem terapeuty jest szukanie sposobu, żeby ten skok można było wykonać, a przede wszystkim tworzenie tak bezpiecznych warunków pracy, aby klient zdecydował się na ten krok. A więc, to bardzo interesujące, co mówisz, ale co jest tutaj? Co jest tu i teraz?
Przykład pierwszy. Przychodzę do pana z bardzo poważną sprawą. Wszystko zaczęło się jakieś trzy lata temu, kiedy po prostu zacząłem sobie uświadamiać pewne rzeczy. Wie pan, zacząłem łączyć ze sobą pewne fakty, układać je w jakąś logiczną całość i powoli zacząłem rozumieć swoją sytuację. No i muszę przyznać, że zrobiło to na mnie niemiłe wrażenie. Co to za sprawa, z którą pan do mnie przychodzi? No właśnie. Zacząłem mówić o swojej aktualnej sytuacji, a trzeba było chyba najpierw naświetlić takie bardziej ogólne tło dla lepszego zrozumienia zaistniałych faktów. Ogólne tło? Myśli pan o czymś konkretnym? Jakieś niezbędne informacje? Tak, trzeba by było chyba opowiedzieć od początku moją historię. Chce pan opowiedzieć całą historię swojego życia? Myśli pan, że to konieczne dla zajęcia się pańskim aktualnym problemem? No nie, nie całą historię. Właściwie to chodzi mi o moją matkę. Ona pochodziła z wielodzietnej i dość ubogiej rodziny. Naprawdę było im ciężko, a w dodatku jej matka, czyli moja babka, była bardzo surową kobietą. To miało wielki wpływ na wychowanie mojej matki. To bardzo ciekawe, co pan mówi. Jak to się ma do pana aktualnie przeżywanego problemu, trudności, sprawy, z którą pan przyszedł? No właśnie, pozornie może się wydawać, że to nie ma związku z moją historią, ale spróbuję panu pokazać, że ma. Okej, co to za związek? No więc gdyby założyć, że życie mojej matki było pełne bólu i cierpienia i właśnie dlatego ona nie mogła, a czego pełne jest pana życie? Nie rozumiem. Po prostu pytam. Jeżeli życie pana matki było pełne bólu i cierpienia, to czego jest pełne pana życie? Co się w nim właściwie dzieje? Nie jest takie proste to powiedzieć. Właśnie próbuję jakoś do tego dojść. Mówiąc o matce i babce, próbuje pan dotrzeć do swoich uczuć? Tak, tak właśnie próbuję zrobić. A co się dzieje teraz? Co to jest to, co się dzieje z panem teraz?
No, opowiadam panu pewną historię. Tak, to jest to, co pan robi. Opowiada pan pewną historię. Czego pan doświadcza w trakcie tej opowieści? No, trudno wyrazić. Nie wiem, jak to powiedzieć. Może powinienem bardziej precyzyjnie przygotować swoją historię, bo wtedy byłoby łatwiej mi dojść do sedna swojej sprawy. Może tak, a może nie. Mam wrażenie, że pan próbuje wydedukować swoje uczucia. Pewno można próbować się jakoś domyślać swoich uczuć, ale też jestem pewien, że można ich doświadczyć w sposób bardziej bezpośredni. Miałby pan ochotę spróbować? Co miałbym zrobić? A co jest tym sednem? No właśnie to nie jest tak łatwo powiedzieć. To chyba rzeczywiście wymaga szerszego mówienia. Mój ojciec na przykład mówił często: w porządku. Pana ojciec zapewne mówił ważne i interesujące rzeczy. Dla mnie ważne i interesujące jest to, co pan mógłby powiedzieć do mnie tu i teraz. Nie rozumiem. To proste. Niech mi pan powie, co się dzieje z panem tu i teraz. To nie jest wcale takie proste. Ja chyba nie wiem, jak i co mam zrobić. Może gdybym panu naświetlił historię mojego życia w jakimś szerszym świetle, to wtedy byłoby mi łatwiej. Mam wrażenie, że pan próbuje przejść od historycznego opisu do stwierdzenia aktualnego osobistego doświadczenia. Czy wyrażam się dość jasno? Tak, rozumiem, co pan mówi. Okej. Czyli zgodzi się pan z tym, że historyczny opis jest w pewnym sensie tworzeniem teorii, a konstelacja bezpośredniego doświadczenia jest pewną formą usprawniania praktyki. To brzmi przekonująco. Wspaniale. A więc proszę sobie wyobrazić, że studiuje pan historię stolarstwa. Czyta pan wiele książek na ten temat, na przykład opisów sposobów obróbki drewna, strugiem, heblem, czy jak pan woli. Czy to oznacza, że umie pan obchodzić się z tym narzędziem? No nie. Ja się uczę pewnych zasad, ale to jeszcze nie oznacza, że umiem to robić, to znaczy ruszać strugiem. No właśnie. Co pan musi zrobić, żeby zacząć praktykować teoretyczne zasady?
No muszę w końcu wziąć ten strug do ręki. Wspaniale. Ale na razie ma pan w ręce książkę. Co trzeba zrobić? No, odłożyć książkę, którą czytam, i wziąć do ręki strug. Nie da się tego zrobić książką. Niby czego? No, strugać drewna. Nie da się. A więc nie da się przejść płynnie od teorii do praktyki? Trzeba odłożyć książkę i wziąć strug. Zgodzi się pan, że trzeba dokonać pewnego skoku z teorii do praktyki? No tak, no na to wygląda. A więc proponuję panu skok, ponieważ powiedział pan przed chwilą, że nie wie, co i jak ma zrobić, to mam dla pana pewną propozycję. Jest pan zainteresowany moim pomysłem? Tak. A więc przez chwilę niech pan nie szuka jakichś teorii, nic nie mówi, a po prostu patrzy na mnie. Długa chwila milczenia. Jak pan doświadcza tej chwili praktyki? Ja, ja się chyba trochę pana boję. W porządku. To już nie są teorie. To jest pewne bezpośrednie doświadczenie tego, co tu i teraz. A więc praktykujmy dalej. Może pan powiedzieć coś więcej na temat tego przeżywanego teraz lęku? Przykład drugi. Deszcz ze śniegiem, plucha, w ogóle okropna pogoda. Mhm. A ta komunikacja miejska w ogóle nie daje sobie z tym wszystkim rady. Mhm. Jak ty się czujesz w taką pogodę? Naprawdę cię to interesuje? Tak, oczywiście. Kilka lat temu spotkałem się z określeniem meteoropata. Na początku mnie to bardzo zdziwiło, że coś takiego istnieje, a potem sobie przypomniałem, że jedna z moich starych ciotek zawsze się uskarżała, że jak idzie na deszcz, to ją w kościach łamie. Dotąd myślałem, że ona tak po prostu zrzędzi, a jak się dowiedziałem o tej meteoropatii, to pomyślałem sobie, że to niesamowite, jak ta nauka się rozwija. Rzeczywiście niesamowite. Tempo rozwoju nauki jest niezwykłe. A czym chciałbyś się zająć dzisiaj? Dobre pytanie. Czy to się tak mówi? Meteoropatia? No bo jak jest meteoropata, to chyba jest też meteoropatia.
Niestety nie ma tu profesora Miodka, który mógłby nam wyjaśnić tę kwestię. Jesteś tylko ty i ja. Co się tutaj dla ciebie dzieje teraz? Przepraszam cię, ale muszę sobie wziąć chusteczkę z płaszcza. Przez tę pogodę chyba nabawię się kataru. Zresztą niedawno miałem właśnie katar. Cały tydzień mnie męczył. Katar to okropna rzecz. Z jednej strony właściwie to nie choroba, a z drugiej strasznie utrudnia pracę i życie. No, już jakoś lepiej. Ostatnio widziałem w T V jakąś reklamę super środka na katar, ale czy im można wierzyć? Nie mogę sobie przypomnieć, jak on się nazywał. Jak stąd wyjdę, to będę przecież przechodził koło apteki i mógłbym sobie kupić jakiś specyfik. Katar to ciekawa sprawa. Nie wiem, czy słyszałeś takie powiedzenie, że nieleczony katar trwa siedem dni, a leczony tylko tydzień. Wolałbyś mieć katar siedem dni czy tydzień? Że co? No pytam cię, czy wolałbyś mieć katar siedem dni czy tydzień? Nie wiem, czy ty żartujesz, czy mówisz poważnie? Śmiertelnie poważnie. Katar to bardzo poważna rzecz. Co wiesz jeszcze o katarze? O katarze? Tak, o katarze. Jakie masz jeszcze wiadomości i przemyślenia na temat kataru? No, nie wiem. Nic więcej nie wiesz o katarze? Nie czuję się przecież jakimś ekspertem od kataru. A więc nie jesteś ekspertem od kataru. Kim zatem jesteś? No ja chyba nie bardzo wiem, jak na to odpowiedzieć. W porządku. Nie wiesz, kim jesteś. Co się dla ciebie dzieje tutaj? Co się dzieje tu i teraz? Chyba jestem trochę zakłopotany. Jesteś zakłopotanym człowiekiem? Co ten zakłopotany człowiek może do mnie powiedzieć teraz? Kiedy nie mam jakiegoś zastępczego tematu, to nie wiem, o czym z tobą rozmawiać. Czuję, że ja tak naprawdę nie mam nic do powiedzenia. To prawie tak, jakby mnie nie było. Możesz powiedzieć do mnie takie zdanie? Mnie nie ma? Mnie nie ma. Jak się czujesz, kiedy to mówisz do mnie? Czuję lęk. Lęk i rozpacz. Powiedz coś więcej o lęku i rozpaczy, których doświadczasz teraz.
Defleksja jest unikiem, wypatrzeniem mojego pragnienia lub mojej potrzeby. Wstrzymałem moją złość na przełożonego, a w drodze do domu odgiąłem ją, pozwalając sobie na przekroczenie prędkości, później skrzyczałem dzieci bez większego powodu. Zadano mi krępujące osobiste pytanie, ja je odbijam żartem, by uniknąć odpowiedzi albo tylko ogólnikową gadką. Lecz znów wcale nierzadko defleksja może być pożyteczna. Pozwala uniknąć konfliktu. Opowiadam o czymś innym albo nagle przypominam sobie o pilnym telefonie, żeby zręcznie obejść delikatny problem, którym wolę zająć się później, w bardziej sprzyjających okolicznościach. Serge Gingère, Gestalt, Sztuka kontaktu, w Gestalt dwa przez dziewięćdziesiąt osiem, strona dwadzieścia trzy. Defleksja, zachowanie obsesyjne, w czasach Perlsa nazywano je egotyzmem. Gdy ktoś z tobą rozmawia, przekazuje ci wiele informacji, nie jesteś w stanie odpowiedzieć na wszystkie. Musisz coś wybrać. Tworzysz architekturę, gdzie jest część główna i część peryferyjna. Defleksja polega na odpowiadaniu na drugorzędną część komunikatu. Zachowanie obsesyjne jest zachowaniem słusznym, ale w pewnym sensie jest niewłaściwe. Gdy rozmawiasz z taką osobą, nie potrafisz wskazać, co jest źle. Ta osoba mówi inteligentnie, ale coś nie gra. Defleksja jest małym przesunięciem w komunikacji. Pacjent mówi o tym wszystkim, bo nie chce mówić o czymś innym. Ślizga się po powierzchni, zamiast mówić o głębokim sensie przekazu. W defleksji problemem jest lęk, z którym pacjent próbuje sobie poradzić. Boi się centralnego punktu komunikacji, boi się postawić w tym punkcie, więc stawia się trochę z boku. Chodzi po ramach bez wchodzenia do obrazka. Żeby być skutecznym, musisz dokonać skoku z ramy do obrazka. Musisz dokonać przecięcia węzła gordyjskiego. To skok od teorii do praktyki. Ale nie można dojść z teorii do praktyki. Trzeba skoczyć. Typowym problemem zachowania obsesyjnego jest odmowa skoku. Osoba obsesyjna chce do działania przejść od teorii. Pracując z taką osobą, można powiedzieć: tak, to bardzo interesujące, co mówisz, ale co jest tutaj?
Notatki z warsztatu przeprowadzonego przez Paolo Quattriniego w Krakowie w dniach dwudziestego siódmego do dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, spisane przez Włodzimierza Kwasiborskiego w Gestalt numer trzynaście, wiosna tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, strona siedemnasta. Egotyzm. Egotyzm jest normalnie nieodzowny w każdym długo dojrzewającym procesie przepracowania problemów. Innymi słowy, chodzi o przedwczesne zaangażowanie. Egotyzm pozwala na spowolnienie spontaniczności, żeby się upewnić, czy możliwości tła już się rzeczywiście wyczerpały, zanim się zaangażuje. Zdrowy egotyzm umożliwia weryfikację granic, opóźnia kontakt finalny, ale nie odrzuca zaangażowania. To nie z powodu prostego przerwania, chwilowego czy ostatecznego, budowy rozpoczętego gestaltu, zaangażowania w kontakt dałoby się wyznaczyć perspektywy psychopatologii. Chyba że, od czego niektórzy terapeuci gestalt nie potrafią się powstrzymać, zredukujemy proces kontaktu do łuku odruchowego, do schematu zachowań, którego przerwanie wewnątrz czy zewnątrzpochodne byłoby zaburzające, a wręcz traumatyzujące. Gestalt czternaście przez tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery, strona siedem osiem.